Wstajemy, kochany. Wstajemy, wstajemy. Szkoda takiego dnia. Pobudka, pobudka, która nastaje temu, co? Wstawaj, no wstawaj! Zjadł kciuka?
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was pack opening prezentów od Świętego Mikołaja zostawionych prosto dla mnie. Zostawcie mi tu przynajmniej sto pięćdziesiąt łapek w górę, dobijcie pięć cel subskrypcji do ponad ośmiu tysięcy subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, pierwszy prezent otwieramy. Mamy tutaj napój Świątekoshi, banana, oczywiście jakiegoś marca. Dalej, o, to fifi świąteczne. O, jeszcze coś tutaj jest. Raffaello. Czekoladki od Świętego Mikołaja. O, jeszcze trzy pomarańcze. Baton Lubiś. Czekolada Milka od naszej dobrej polskiej krowy. Później jeszcze Mamba. I na koniec Kinder Niespodzianka. Zobaczcie. Czekoladę. Z czekoladą. A teraz drugi prezent. O, zobaczcie. Mój ulubiony sweter, tak jak oczekiwałem. I jeszcze tutaj czterdzieści złotych. Naprawdę coś niezłego. Zobaczcie. Pack opening prezentów oficjalnie uważam za zakończony. No to tyle na dzisiaj. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z pack openingu otwierania moich prezentów od Świętego Mikołaja, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej... Ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć, pa, narka, papa i ho, ho, ho. Życzę wam wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku, dużo zdrowia i szczęścia, bo ono jest najważniejsze, smacznego barszczu z uszkami i szczęścia przede wszystkim dla waszych rodzin. I papa, trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa.